Witam, z tej strony Qube, a oto 38? <laughs> Nie no, 38 odcinek Kubła Zupki. I kończymy temat kuksu, tak jak powiedziałem ostatnio. Nongshim kuksu Kimchi Bowl Soup. Mam nadzieję, że będzie smakować tak samo dobrze jak ta pikantna wersja. To też jest pikantna zupa zresztą, tylko kimchi. Także no cóż, przygotujmy to sobie. Dobrze, także tak to wygląda w środku. Bardzo podobnie do tej wersji, no, do tej z poprzedniego odcinka. Jest trochę jaśniejsza, ale pachnie identycznie. Dobra, pora to zalać. No i czekamy. Tak wygląda zupa po zalaniu. Także przystępuję do jedzenia. A do smacznego. Zjadłem zupę. I co muszę powiedzieć, to to, że dobra jest. Smakuje mi, ale to jest ta kwestia, czy jest lepsza od tego, no, hot bowl zupa wcześniejszego? Ciężko powiedzieć. Są na podobnym poziomie. No, w zależności w sumie, co bardziej lubicie. Jeśli bardziej jesteście w tej pomidorowej części, to ten hot bowl soup to wam posmakuje. Jeśli bardziej wolicie kimchi, no to kimchi będzie lepsze po prostu. A tak to są na podobnym poziomie. Czyli ogólnie w mojej takiej opinii kuksu są dobre i to, i poprzednie, z wyjątkiem łagodnego, które smakuje jak niedoprawiony rosół. Także dziękuję za uwagę. Zapraszam do następnych recenzji, na moje socjalne media. Lajkujcie, subskrybujcie, co tam chcecie robić. Trzymajcie się i bye bye.